Proszę Państwa, tegoroczną literacką Nagrodę Nobla dostały dwie osoby. Peter Handke, pisarz austriacki, i pani Olga Tokarczuk, pisarka polska. Niektórzy nawet twierdzą, że tylko polskojęzyczna. No, ja takim surowym krytykiem pani Olgi Tokarczuk nie jestem, ale okoliczność, że dwie osoby dostały w tym roku literacką Nagrodę Nobla, wzbudza podejrzenia, że w Komitecie Noblowskim zapanowała moda na parytety płciowe. Skoro Nagrodę Nobla literacką dostała mężczyzna, no to musiał też dostać kobiet, żeby nie było żadnej tutaj asymetrii. No i tu pani Olga Tokarczuk na pewno się nadawała właśnie do wypełnienia tej symetrii. Proszę Państwa, bo to tak się wydaje tylko wszystkim, że Nobel literacki to jest pełny spontan i odlot, a tymczasem nic podobnego. Do uzyskania literackiego Nobla wymaga bardzo żmudnych, skomplikowanych i długotrwałych zabiegów. No i tu w przypadku pani Olgi Tokarczuk takie zabiegi rzeczywiście miały miejsce. No, zaczęło się od paszportów polityki, od nagrody Nike, wreszcie Nobel. Inna rzecz, że współczesna literatura troszeczkę nie domaga, powiedzmy sobie szczerze, i w odróżnieniu od takich wcześniejszych polskich Nobli, mianowicie Henryka Sienkiewicza i Władysława Reymonta, którzy stworzyli dzieła uniwersalne, bo Quo Vadis jest dziełem uniwersalnym. Chłopi też, aczkolwiek na innym biegunie, są dziełem uniwersalnym, jak to bardzo ładnie Ludwik Hieronim Morstin napisał, że czy na Sycylii, czy we Francji, czy w Skandynawii, czy w Rosji, to chłopi mniej więcej tacy właśnie są i takimi samymi problemami się przejmują, jak to przedstawił w Chłopach Reymont i chłopów polskich. Więc to były utwory o charakterze uniwersalnym. W tej chwili od pewnego czasu może zaczynają dominować kryteria ideologiczne, żeby nie powiedzieć propagandowe. No i takim pierwszym noblistą, to może wielu ludzi mnie skrytykuje, że tu herezję głoszę, ale pierwszym takim noblistą, który z pobudek pozaliterackich chyba dostał Nagrodę Nobla, to był Czesław Miłosz, bo Czesław Miłosz No, jako dorobek literacki, no nie powiem, że tam bezwartościowy, ale nie taki znowu imponujący, żeby zapierał dech w piersiach, a Nagrodę Nobla, jak sądzę, dostał dlatego, że akurat trwał w Polsce karnawał solidarnościowy, no i jednym z elementów tego karnawału była właśnie Nagroda Nobla literacka dla Czesława Miłosza, podobnie jak wcześniej pokojowa Nagroda Nobla dla Kukuńka, czyli Lecha Wałęsy, co go niesłychanie wbiło w pychę do dzisiaj, chyba się nie może z tego otrząsnąć i wrócić do normalności, ale mniejsza z tym. Więc Czesław Miłosz, potem jeśli chodzi o drugą polską noblistkę, to znaczy Wisławę Szymborską, no mój Boże, ja byłem zdumiony na wieść, że ona dostała literacką Nagrodę Nobla, byłem zdumiony, że takie pimpoletki dają Nagrodę Nobla. No ale później, kiedy Nagrodę Nobla dostał Dario Fo, pani Jelinek, no to już <laughs> właściwie nie było żadnych zdziwień, już nie było, wszystko jest możliwe. No i teraz pani Tokarczuk. Ona właściwie, jedna z takich jej, jak to twierdzą krytycy, najważniejszych książek, to znaczy Dom dzienny, Dom nocny, to jest właściwie zbiór takich oderwanych nowel, które no, mają charakter taki opisowy, że tam niewiele morałów, jeżeli w ogóle to tam mało jest takiego przesłania. Właściwie nie bardzo wiadomo, po co pani Tokarczuk to wszystko pisze. Jest to, krótko mówiąc, a następne książki to już w znacznie większym stopniu to widać, to jest taka propaganda zbeletryzowana. Trochę podobna, na przykład ten Dom dzienny, Dom nocny, to jest trochę podobna do Dwóch księżyców Marii Kuncewiczowej, jeśli chodzi o takie noweletki, z tym, że u Marii Kuncewiczowej no to jest jeszcze tam takie literackie są wartości. Kuncewiczowa potrafiła wywoływać nastroje, natomiast w przypadku Olgi Tokarczuk gorzej. To jest, proszę Państwa, taka, jak powiadam, literatura propagandowa, która jest tylko dla niepoznaki zbeletryzowana. No to teraz takie czasy są, że taka literatura jest i ten Komitet Noblowski no nie ma innego wyjścia, musi jakieś nagrody literackie przyznawać, no i tam przyznaje takie, jakie są akurat. Jeszcze na to wszystko się nakłada Taka pozaliteracka aktywność pani Olgi Tokarczuk, która tam no, wypowiadała się w dosyć nieprzychylnym tonie na temat narodu polskiego, że był narodem morderców, kolonizatorów, tam trzymał niewolników i tak dalej. No nie wiem, gdzie pani Tokarczuk to widziała, ale nie chodzi o to, żeby ona to widziała, tylko o to, że widocznie to jest niezbędnym elementem dla przekonania tych, którzy o tym decydują, że to jest właśnie taki człowiek, którego warto dowartościować. No i bo tak jak mówię, uzyskanie literackiej Nagrody Nobla wymaga bardzo długotrwałych, skomplikowanych i drobiazgowych przygotowań i jednym z tych przygotowań właśnie jest ta pozaliteracka aktywność. To zdecydowało w gruncie rzeczy w przypadku i Wisławy Szymborskiej, i Daria Fo, i pani Jelinek o przyznaniu Nagrody Nobla i obawiam się, że w przypadku pani Olgi Tokarczuk też tak jest. A o tym, że takie przygotowania były rzeczywiście prowadzone, świadczy dzisiejsza wypowiedź, dzisiejsza informacja podana przez pana ministra Glińskiego. Otóż pan minister Gliński powiedział, że na przekłady książek pani Olgi Tokarczuk ministerstwo wyłożyło 700 tysięcy złotych. To jest informacja charakterystyczna, dlatego że no, na ogół zawsze jest tak, że wydawca jest zainteresowany wydaniem książki, finansuje tłumaczenie, potem ze sprzedaży tej książki pokrywa te koszty, a tu nie. Okazuje się, że gdyby Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego nie wyłożyło tych 700 tysięcy złotych, no to na tłumaczenia, to wcale nie jest takie pewne, czy książki pani Olgi Tokarczuk byłyby na tyle języków przetłumaczone. Krótko mówiąc, te tłumaczenia zostały obstalowane. No a jak już tłumaczenie zostało obstalowane, to wydawca oczywiście ma ułatwione zadanie. To nie chcę, nie mówię tego, żeby dokuczyć pani Tokarczuk, bo ona no, dostała Nagrodę Nobla, to pewnie się cieszy, tak jak każdy by się cieszył na jej miejscu, tylko żeby pokazać, jak poza literackie kryteria coraz bardziej się przebijają w decyzjach o przyznaniu nagród Nobla, nie tylko, znaczy <coughs> w przypadku literatury, ale również w przypadku nagród w innych dziedzinach, między innymi pokojowej Nagrody Nobla, którą, jak przypominam, uzyskał Kukuniek, co go w taką pychę wbiło, że aż utracił kontakt z rzeczywistością chyba na dobre.
Państwa, tu się zbliżają święta Bożego Narodzenia, a z drugiej strony chwieją się fundamenty światów. No, może nie światów zaraz, ale fundamenty III Rzeczypospolitej wyglądają na zachwiane. Już nawet nie wspominam o tym, że stare kiejkuty dają upust swojemu rozczarowaniu straszliwemu postawą naszego sojusznika amerykańskiego. Sojusznik amerykański najwyraźniej puścił starych kiejkutów w trąbę. W ogóle nie liczy się z prestiżem tubylczych dygnitarzy naszego Bantustanu, tylko publikuje raporty, tam ujawnia, że wzięli 15, a niektórzy mówią nawet, że 30 milionów dolarów w sałacie. No i mimo że nie brakuje u nas dziennikarzy śledczych, co to potrafią każdą tajemnicę spenetrować, to przecież żaden z nich nawet się nie zainteresuje, kto tę sałatę wziął, gdzie schował, czy zapłacił podatek od sałaty, bo przecież nawet nie tylko dziennikarze śledczy, ale i pan minister Szczurek, który forsę potrafi wycisnąć nawet z kamienia, to nawet i on w ogóle się od żadnego podatku od starych kiejkutów nie domaga. Widocznie wie, że niechby się tylko zaczął domagać, to natychmiast by mu przypomnieli, skąd mu wyrastają nogi. Nawet resortowa Stokrotka zawołała dwóch kiejkutów, jednego starszego, drugiego młodszego. Starszego kiejkuta w osobie pana generała Gromosława Czempińskiego, no i młodszego kiejkuta w osobie pana Dziewulskiego, byłego milicjanta, który uchodzi za specjalistę od zwalczania terroryzmu. No i nie mogli się nakrytykować tych amerykańskich sojuszników, co to będzie. No, krótko mówiąc, chwieją się fundamenty światów. Jakby tego jeszcze było mało, to z jakichś tajemniczych powodów pan Andrzej Seremet, prokurator generalny, uwziął się na pana marszałka Sikorskiego i będzie mu sprawdzał kilometrówkę. Co to z tego wyniknie, Bóg jeden wie. Niezależne media głównego nurtu <clears throat> powiadają, że kariera marszałka Sikorskiego wisi na włosku. Widać, że stronnictwo amerykańsko-żydowskie nie żartuje ze stronnictwem pruskim, do którego pan <clears throat> marszałek Sikorski jeszcze jak był ministrem spraw zagranicznych, to jednym susem przeskoczył. Widać, że nie żartują ze stronnictwem pruskim. No, jak à la guerre comme à la guerre, jak powiadają Francuzi, straty muszą być. Całe szczęście, proszę Państwa, całe szczęście, że w chwili, kiedy chwieją się fundamenty światów, To Stare Kiejkuty mogą liczyć na wsparcie ze strony zupełnie nieoczekiwanej, mianowicie ze strony Prawa i Sprawiedliwości. Pan Witold Waszczykowski, były wiceminister spraw zagranicznych, powiedział, właściwie napisał, że w sprawie Starych Kiejkutów Polska zachowała się bez zarzutu. No, widać wyraźnie, że jak się przekomarzamy, to się przekomarzamy, ale kiedy przychodzi co do czego w sprawach ważnych, to Prawo i Sprawiedliwość <coughs> przemawia jednym głosem, nie tylko z Platformą Obywatelską, <laughs> ale nawet ze starymi Kiejkutami. Widać wyraźnie, że te wszystkie przekomarzania to taka gra pozorów. No i najlepiej można się było o tym przekonać 13 grudnia, kiedy to pan prezes Kaczyński podczas marszu w obronie niepodległości i wolności mediów pryncypialnie skrytykował władzę, to znaczy onych pryncypialnie skrytykował. No, oczywiście bardzo się cieszymy z tej krytyki, krytyki władz nigdy nie za dużo, ale warto <clears throat> też zwrócić uwagę na to, kto krytykuje. Krytykuje przywódca jednego z największych ugrupowań parlamentarnych, parlamentarzysta niemalże nieprzerwanie od 25 lat, w swoim czasie premier rządu, którego brat był szefem Biura Bezpieczeństwa Narodowego, prezesem Najwyższej Izby Kontroli, ministrem Sprawiedliwości i prokuratorem generalnym, wreszcie prezydentem państwa. No to jak takie osobistości nie należą do onych, no to ja nie wiem, kto to są te ony. Chyba że zgodnie z moją ulubioną teorią spiskową pan prezes Kaczyński chciał dać w ten sposób do zrozumienia, że nie sprawował żadnej władzy, tylko piastował zewnętrzne znamiona, podczas kiedy prawdziwą władzę w naszym nieszczęśliwym kraju sprawują bezpieczniackie watachy. Ale o tym sza na marszu w obronie demokracji i wolności mediów ani słóweczkiem nikt się nie odezwał. No i proszę Państwa, wreszcie mieliśmy bardzo interesujący spektakl <clears throat> w postaci księży biskupów. Ich ekscelencje początkowo zgłosiły akces do Komitetu Honorowego <coughs> Marszu w obronie demokracji i wolności mediów.
Po to, żeby tuż przed rozpoczęciem marszu się z niego wycofać. Podobno kazał im się wycofać nuncjusz apostolski Monsignor Celestin Migliore. No, szkoda trochę, że wcześniej o tym nie pomyśleli, kiedy pan prezes Kaczyński ich namawiał, bo sądzę, że ich namawiał do tego, żeby wzięli udział w Komitecie Honorowym Marszu Niepodległości. Znaczy, przepraszam, nie Marszu Niepodległości, tylko Marszu w obronie demokracji i wolności mediów. No i tutaj taka siurpryza nieprzyjemna, troszeczkę ośmieszająca, nie da się ukryć, ich ekscelencję. <clears throat> Warto też zwrócić uwagę, że taka ostentacyjna apolityczność to jest pewna forma politycznego zaangażowania, bo jeżeli się biskupi czy Kościół w ogóle wycofuje z polityki, to ta próżnia nie pozostaje niewypełniona. Tę próżnię natychmiast wypełnia Żydokomuna i najlepszym tego dowodem, najlepszą tego ilustracją jest to, że najbardziej zatroskanymi środowiskami i najbardziej <clears throat> dbałymi o <coughs> meliorację polskiego kościoła to jest środowisko Gazety Wyborczej. No i takich renegatów jak pan Stanisław Obirek, czy pan Tadeusz Bartoś. Pan Stanisław Obirek rzucił sukienkę zakonną, był jezuitą, żeby poślubić Żydówkę, a pan Tadeusz Bartoś rzucił sukienkę zakonną, a potem się wyjaśniły, znaczy nie wiem, czy to są przyczyny tego zrzutu, ale w każdym razie nie sposób nie zauważyć, że po zrzuceniu sukienki zakonnej dostał nagrodę hiacyntu, który przyznają sodomici i gomoryci. Więc widać wyraźnie, co to za ananasy są zainteresowane w meliorowaniu polskiego kościoła, żeby nie liczyć przewielebnego księdza Sowy, który dokazuje już na 14 fajerek, odkąd stacja telewizyjna, którą podejrzewał o niebezpieczne związki z razwiedką, zlikwidowała mu kanał religijny razem i panu Szymonowi Hołowni. Proszę Państwa, wydawałoby się, że to jest jakaś strata dla chrześcijaństwa w Polsce, ale chyba nie. To jest wydarzenie radosne, dlatego że ten kanał Religia, podobnie zresztą jak poświęcony portal Fronda, to nic innego, tylko takie sekty, które mniej wartościowemu narodowi tubylczemu stręczą judeochrześcijaństwo, a więc rodzaj jakiejś synkretycznej religii, która z chrześcijaństwem nie ma oczywiście nic wspólnego.